Żeby nie było, jest czwarta rano, bo w kamerach bocznych mogliście widzieć dosyć jasno. Spójrzmy. No, powiem wam, że teraz przełączę. W tej jednej tutaj z boku, tej bocznej, widać e, bardziej niż w tej, niż w tej prawej. Tylko nie wiem, czy mi teraz przeskoczy na prawą. Przeskoczy, patrzcie, pstryk. O. To jest prawa. Teraz powinno wrócić. To jest lewa. No, w tej o wiele widać jaśniej, no widzicie, jak w dzień. Dobra, śmigamy do portu. Także do później. Hej, przygodo. No cześć, no i czołem. Szkoda, że nie nagrałem tego wcześniej. Z rosołem. Znowu jestem w jakiejś dupie, powiem wam. W recyklingu. Trzeba jeździć. Do przodu, do tyłu. Cofać. Muszę chyba stąd wyjechać, bo ja tutaj nie będę. Nie będę tutaj zawracał, bo tutaj nie dam rady zawrócić. Chyba muszę stąd wyjechać. Muszę tam wrócić. Na wagę. W tą stronę będzie mi lepiej. Tu do tej renówki chyba. Cofnąć tu. Nie chcę go tak ostro łamać. Więc kurwa. Powiem wam, jakie kombinacje alpejskie. Żeby tam wjechać, to też trzeba było. Włączę awaryjki na wszelki wypadek. No, powiem wam, że wydaje mi się, że chyba ja będzie musiał ściągnąć coś, bo ciężko mi, ciężko było mi w ogóle yy, spompować.
Naczepę. Dobra, tu mam wystarczająco miejsca, trochę pójdę po krawężniku, ale nie mogę za bardzo, nie mogę za bardzo też go wyłamać tutaj, żeby tył mi naczepa tej przyczepki tam nie zabrała. Dobra. Nagrywam w ogóle? Nagrywam. No i czekajcie, co teraz? Teraz to chociaż bieg byś zmienił. Ciężko, ciężko. Bardzo. O, tutaj ta rampa, którą widzicie, to właśnie do niej tutaj musiałem się nawijać. To nie było tak tutaj źle. Tam trochę było ciasno, gdzie będę teraz wjeżdżał, bo tam ciężarówka stała. A może jeszcze stoi. No stoi. To ona już chyba tu zostaje. I żeby teraz... Kurwa, kurwa. Żeby teraz z tej wagi wyjechać, muszę wjechać prosto, wycofać i dać do lewej, nie? A jak wjeżdżałem, to musiałem się tutaj nawinąć, wycofać na wagę i tam do przodu. A tutaj, żeby nawinąć, to też trzeba będzie, bo tutaj stoi przecież rampa. Mogliby ją zabrać stamtąd, żeby lżej było. Idę zobaczyć, jaka waga, żeby mnie nie, nie oszukał.
Puerto Rico. No i tak. Teraz, teraz muszę wjechać tam do tyłu. Ale tutaj nie może być za dużych manewrów kierownicą. Tylko jadę po śladach, których przyjechałem. Teraz mogę go troszkę naprostować. O tu. I sobie muszę tam iść bardziej do prawej, bo nie mo-, może nie wyrobię. A ten tu szaleje. A żeby tu przyjechać w ogóle, to też była petarda, powiem wam, bo Tomasz to szalał, bo tu wszędzie wkoło są domki, jakby jednorodzinne i zakazy. Tu się dam trochę nawinę. Dobrze, dobrze, idziemy, dobrze. Zrobię to na pierwszym biegu. czterdzieści ton. Czyli nie jest jakby więcej, tak jak myślałem, że jest. Tu pójdę. Trzy. Wiecie, to nie jest taka filozofia, żeby opony pościągać, nie? Ostro, trzeba delikatnie wychodzić. No i dobra, wyszedłem jakby. Podpisać papiery. I tyle. Zaraz wracam. Tomasz! Ale Tomasz wkurza ucho. Ale jaki jest paradoks tego Tomasza mojego? Zamówiłem mu nową kartę, bo on coś ostatnio go w, w głowie szczyka. Okej.
Coś go... Coś go tam boli. Jak ustawia. Aha, pojechał tędy, dobra. Bo tam jest niski most, gadałem z tym. Moja trasa, podgląd. Ale chcę zobaczyć, którędy mnie tu wyprowadza. Bo jak on mnie wyprowadza tak, jak chciał mnie wprowadzić właśnie, to chyba... Chyba cię pogięło. Tomasz. Ale ty jesteś ogór. Widzicie, co muszę zrobić szybko? Nie chcę tędy jechać. Tu. Tu trzeba objechać to, Tomasz. Tu. Gdzie on jest? Cholera. No, widzicie, przez środek tego miasta. Przecież można tędy pojechać. Jest, on jest niepoważny. Ten Tomasz. Dobra, na tą drogę już mogę się tutaj zgodzić. Dzwoniłem do gościa. Wiecie co, on ma coś z tym po prostu. Z mózgiem swoim w środku. Chodzi o to, jak ustawia trasy, wiecie? Ale tu kurde locha jest. Kto to teraz? Southampton. Hello?
Hello, mate. How you getting on?
I have my load on now.
You loaded, mate, yeah?
Yes, I'm loaded now, but I have no enough hours to go back Southampton tonight.
Where are you gonna go to?
Very close, very close to Southampton, uh, literally half an hour. So I stop around, depend of the traffic, you know, around six I stop tonight. So
You gonna stop at six tonight, yeah?
probably we'll see.
What sort of time can you have off tonight?
Um,
Can you take a nine or have you got um?
uh, yeah, I can take till four o'clock, no problem.
Sorry, sorry, mate. Hold on. Sorry. Um, sorry, mate. What? You got till six o'clock tonight, yeah?
I have till seven o'clock, but we'll see what the traffic is, Brian.
Right, okay. So you, you can take nine off and start at four.
Yeah.
Alright, okay. I'm gonna just do your four to five E B S.
Yeah, do that, no problem. Yeah, yeah. That's fine.
Alright, mate. If you uh, box thing out the Northampton, reload Northampton.
Uh, Mario, can you run it Saturday morning?
I can, yeah, no problem, yeah.
Yeah, yeah, I'll get it all sorted out for you.
No problem.
I'll leave the notes if you.
Yeah, yeah.
Cheers, mate.
No worries, bye bye.
Bye.
Dobra. Ale tu locha jest, ale żeby stąd wyjechać, muszę się nabrać znowu. Tylko tego przepuszczę. Jedziesz czy nie jedziesz? To, to się... Muszę po tych dziurach powoli. Kurczę. Tak na ciaśniutko wyjdzie. Wyjść wyjdzie, ale na bardzo ciaśniutko. I duży przechył. No i na czym ja to skończyłem? Że się wpier... No, że wąsko było, że... Ja muszę tu się nabrać, chłopie, żeby tu wyjść stąd. Jedziesz tam? Jedziesz? Jedziesz? To jedź. Żeby nie brać takiego ostrego, wiecie, zakrętu. Uuu.
Przygotuj się do skrętu w lewo za pięćset metrów.
Czemu mi się koła nie spuściły? Powinny automatycznie spaść. No właśnie tak czułem, że mnie tak jakoś teleboce mnie.
Następną skręć w lewo, potem wjedź na rondo.
No ja do lewa jadę, nie wiem jak tam Tomaszu.
Następną skręć w lewo, potem wjedź na rondo.
Tam nie pojadę na pewno. Tam jest Town Center. Też nie pojadę.
Wjedź na rondo, skręć w pierwszy zjazd.
Stamtąd właśnie przyjechałem.
W tą stronę,
Wjedź na rondo za sześćset pięćdziesiąt metrów.
w tą stronę nie chciał mnie puścić tędy, bo Tomasz twierdzi, że tu jest siedem i pół tony. Fakt. Jest taki fakt, że jest jakby, ale nie dotyczy yy, właśnie tutaj dojazdu do tej firmy. Jest taka wielka tablica tam, no i niby ma nowe mapy, ale coś ma tam pod kopułką nie tak i nowa karta już idzie i damy mu nowy program. Zobaczymy, jak będzie mu dalej szło. Powiem wam, po aktualizacji tego oprogramowania, co niedawno go miałem, wszystko było ok, ale od niedawna przysparzył, przysporzył mi tyle problemów w krótkim czasie, co...
Za sto metrów. Wjedź na rondo, potem skręć w drugi zjazd.
Znaczy nie problemów, wiecie, może, przez, może też chodzi o to, w, w jakie miejsca jeździłem, prawda, ale przez długi czas mi tak właśnie nie robił.
Wjedź na rondo, skręć w drugi zjazd.
I co zrobiliśmy z, z moim kolegą Arkiem ze Szczecina? Ym, Arek wbił tą samą trasę, co ja mam teraz, w tą stronę i jemu pokazało właśnie fajnie, tędy właśnie mu pokazało.
Wjedź na rondo za sześćset pięćdziesiąt metrów.
Właśnie tędy mu pokazało, żeby jechać, a ja przestawiałem i na szybką, i na łatwą, i na, na szybką w sumie i na łatwą próbowaliśmy i, i nie wyszło. No a tutaj to on chciał przez te miasteczko w lewo, w prawo, gdzieś tam, a tutaj zobaczcie. Sami będziecie mogli zobaczyć, że teraz ja sobie teraz tutaj na tym rondzie ustawiłem, wy tego nie widzicie, to jest chorągiewka, żeby właśnie tędy mnie prowadził taki punkt trasy, bo inaczej to on chciał tam gdzieś przez miasto.
Za sto metrów. Wjedź na rondo. Wjedź na rondo.
No i ja do A trzydzieści sześć. Rottstock. My do Rottstock nie jedziemy. Jest wiadomo, perymetry.
Jedź ponad półtora kilometra.
Jest dzisiaj tak gorąco, że nawet jeść mi się nie chce. Ani, powiem wam, nie zjadłem obiadu jeszcze. Kompletnie nic. No i znowu czterdzieści A powiem wam, jakie teraz mam spalanie. Nie wiem, jak to ten mój gościu szef oblicza. dwadzieścia, dwadzieścia pięć? dwadzieścia pięć litrów na stówkę.
Jedź na rondo za osiemset metrów.
Na razie to dobre. siedem, siedem, osiem, dziewięć. Oj. Kurde, AdBlue. Muszę dolać AdBlue. No i, i, i spójrzcie sami, no droga dojazdowa, tak samo to była dojazdowa, jak i wyjazdowa, bo tak sobie pobrałem to na mapie.
Za sto metrów jedź na rondo, potem skręć w drugi zjazd. Jedź na rondo, skręć w drugi zjazd. Skręć w drugi zjazd.
Jest, no dobra jest, no, no nie ma co ukrywać, jest dobra. O, Piotruś Grzenia dzwoni z kanału Piotr, Piotruś Trucker. Widzimy się.
Jedź dwa.